Cześć, witam Cię w nowej serii odcinków 5 minut dla siebie. Będzie to seria poświęcona technikom relaksacyjnym, mobility, oddechowym i nie tylko. Zapraszam. W tych odcinkach będziemy poświęcali tylko 5 minut albo aż 5 minut, które zmienią i nastroją Cię na każdy dzień, na resztę dnia lub nawet przed spaniem będziesz mógł wykonywać tego typu techniki relaksacyjne, rozciągające, uwalniające od stresu, techniki oddechowe czy też medytacje. I będzie tu mnóstwo fajnych filmików, materiałów, które będą tworzyły taką fajną przestrzeń, w której każdy się odnajdzie. Więc zaczniemy sobie dzisiaj od techniki oddechowej, która będzie polegała na wdechach liczących około 4 sekundy i wydechach, które będziemy progresywnie wydłużać. Połączymy sobie to też może z delikatnym napinaniem mięśni, więc to, co będę od Ciebie teraz oczekiwał, to żebyś usiadł sobie na jakimś wygodnym miejscu, komfortowym. Możesz sobie przyklęknąć tak jak ja, możesz się położyć na plecach, jeśli chcesz się całkowicie jeszcze zrelaksować. I zaczynamy. Łapiemy sobie dłonie na dolne żebra, tutaj gdzie umiejscowiona jest nasza przepona, i bierzemy sobie delikatny wdech, który będziemy liczyć do 4. I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery i długi wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i znowu wdech nosem. Raz, dwa, trzy, cztery i wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak powtarzamy cały czas. I znowu wdech. Raz. Postaraj się przy wdechu rozpychać żebra w kierunku zewnętrznym. I wydech do 6 sekund. I przy wydechu, jak robimy teraz, delikatnie postaraj się do wewnątrz kierować żebra. I znowu wdech. Możemy położyć się na pleckach nawet przy tym teraz. I długi wydech. I znowu wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. I długi wydech. I wyobraź sobie, że z wydechem starasz się odpuścić całe napięcie z ciała. I długi wydech. Po wydechu teraz pauza. Nie oddychamy. I znowu wdech z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. I długi wydech. I wyobraź sobie, jak odpuszczasz wszystko to, co Ci nie służy. Całe napięcie z ciała. Odpuszczamy i na spokojnie.
I wdech. Wyobraź sobie, jak napełniasz się takim światłem i spokojem, uważnością. I spokojny, długi wydech. I z powrotem znowu wdech. I widzisz, nie wymaga to jakichś specjalnych technik, tylko wystarczy po prostu być tu i teraz i skupić się. Długi wydech. Najlepiej jest też zamknąć oczy i zobaczyć też, obserwować myśli. I długi wdech. Jak te myśli sobie krążą. I tylko obserwować. Nabrać do nich takiego dystansu. Długi wydech. Pauza po wydechu teraz. Raz, dwa, trzy. I z powrotem wdech. 3, 4. I długi wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pauza po wydechu. Raz, dwa, trzy, cztery. I z powrotem wdech. Raz, dwa. Nosem. 3, 4. I wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przytrzymaj teraz pauzę po wydechu. 4 sekundy. 3, 4. I z powrotem wdech. Poczuj powietrze, jak takie świeże powietrze, które wdychasz. I długi wydech. I całe napięcie odpuszczamy i maksymalnie się relaksujemy. I ostatni raz bierzemy wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. I długi wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pauza po wydechu. I tyle. Dziękuję Ci bardzo za Twój poświęcony czas. Mam nadzieję, że zrelaksowałeś się, że wyciszyłeś. Daj znać w komentarzu, jak się poczułeś, poczułaś. I bardzo serdecznie zapraszam Cię na naszą platformę strefa.movely.pl, gdzie już niedługo będzie o wiele więcej tego typu technik oddechowych, wizualizacyjnych, medytacyjnych, rozciągających i uwalniających od stresu. Wbijaj na naszą platformę i znajdź tam kawałek miejsca dla siebie, gdzie tworzymy fajną, inspirującą społeczność. Cześć!